Tutaj je znajdzie każde z was, w muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Prezent urodzinowy.
O! O! A. Popatrz, jaki piękny kwiat.
Istotnie. A jak się nazywa?
Nie wiem, muszę zapytać Paszczaka.
Kochanie, wkrótce twoje urodziny.
Tak.
Zastanawiałem się nad prezentem dla ciebie.
Jesteś kochany.
I wiesz, pomyślałem sobie, że zasługujesz na coś naprawdę wyjątkowego. Tu mu będzie dobrze.
Niestety, tatuś Muminka wcale, a wcale nie wiedział, co mogłoby być tym naprawdę wyjątkowym prezentem. A do urodzin mamusi pozostał już tylko tydzień.
Jestem w kropce. Coś naprawdę wyjątkowego. Coś szczególnie miłego.
Ma być wyjątkowe i miłe.
Niepotrzebnie to powiedziałem.
To nie ma pan zamiaru robić prezentu?
Oczywiście, że mam, ale skoro uprzedziłem, że będzie to coś naprawdę wyjątkowego i szczególnie miłego, to mamusia Muminka nie będzie zaskoczona.
Co by to mogło być? A może modelik samolotu?
Nie, ale zastanów się, Migotku. Zawsze masz dobre pomysły.
Dobrze pomyślę. O, idzie mamusia. Dzień dobry, mamusiu Muminka.
Dzień dobry, Migotku. O czym rozmawiacie?
Yy, o niczym, naprawdę o niczym.
Tak, mówiliśmy o pogodzie.
Zapewne zauważyliście, że mamy wyjątkowo ładny dzień, co?
Na bok śledzie, bo mi jedzie!
Kiedy na nią patrzę, żałuję, że nie jestem małą dziewczynką.
Mi jest mała, ale bardzo głośna.
Do widzenia, Migotku.
Do widzenia.
Już mam.
Co?
Prezent dla mamusi.
Jaki?
Rower domowej roboty.
Dobra myśl.
Czy mógłbyś mi zaprojektować taki rower z drewna?
I to zaraz?
Oczywiście.
A, myślę, że uwinę się z tym szybko.
Mamusia Muminka powinna być zadowolona.
W zeszłym roku podarowałam mamusi naszyjnik z muszelek.
Bardzo jej się podobał.
A co dostała od tatusia?
Tatuś podarował jej hamak.
Ale nie cieszyła się nim długo.
Bo jest ciężka.
A co dwa lata temu chyba...
Pomyślmy o tegorocznym prezencie.
Racja.
Może podarowalibyśmy jej deskorolkę z żagielkiem? Taką samą jak ta moja.
Mamusie nie jeżdżą na deskorolkach.
Oczywiście, że nie. To nie jest sport dla gospodyń domowych.
Mamusie są od gotowania.
A może elegancką szczotkę do włosów?
Ona nie ma włosów.
Może pudło wiśni w czekoladzie, ja je bardzo lubię.
A ja wiem, kto by je wszystkie zjadł.
Pomyślcie, co sprawiłoby jej przyjemność. No co?
To na pewno jest to.
Migotko.
To, co twój tatuś w tajemnicy przed wszystkimi robi koło naszego domu. Na pewno szykuje jakiś wspaniały prezent.
Pewnie masz rację.
Widziałam też, że Migotek pomaga mu.
Ciekawe, co oni robią. Musieli wpaść na jakiś dobry pomysł.
Ale my musimy wpaść na jeszcze lepszy i to już.
A czy nie prościej zapytać mamusię, co by chciała dostać?
Bardzo ładny rower.
Zgodnie z projektem.
Solidna konstrukcja.
Mhm. Jazda na rowerze jest bardzo zdrowa.
Może popchnąć?
Dobrze. Juhu. <laughs> No, nie jeździłem od lat. <laughs> A, u,
Tatusiu!
Aha! A, u, o,
Nic ci się nie stało?
Mnie nic, ale rower rozleciał się.
Nie nadwyrężaj nogi, kochanie.
O,
To ja!
Gotowe.
Co ci się stało?
Tatuś potknął się o kamień.
trzeba było opatrzyć, żebym nie dostał zakażenia.
Mamusiu Muminka, a powiedz, co byś chciała dostać w prezencie urodzinowym?
Słucham. Najchętniej coś zrobionego przez was.
Dobrze, ale co?
Na przykład rękawice kuchenne. Te stare są już zupełnie zniszczone.
Tatusiu, podobno masz już prezent dla mamusi.
Powiedzmy.
A my nie możemy się zdecydować.
Przecież powiedziała, że chce dostać rękawice.
Ale ona ma ich setki, tylko pochowanych, prawda?
Tak, pomyślmy.
Mm, mm. Słuchaj, kochanie.
Za chwileczkę. Nie mogę doszorować tego garnka.
Mm, garnki, łyżki, kubki. Hmm.
O co ci chodzi, kochanie?
O nic, przepraszam, że ci przeszkodziłem, pa.
Bardzo dziwne.
Będę musiał się zastanowić.
Tylko nie zastanawiaj się nad naszyjnikiem, hamakiem i deskorolką.
Cicho, Ryjku. Daj Włóczykijowi pomyśleć.
A może kwiaty?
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 Tak.
Mamusia ma bardzo dużo kwiatów.
To już lepsze będą czekoladki.
Ale chciałbym, żebyśmy obsadzili dla niej cały klomb.
To dobry pomysł. Mamusia Muminka powinna być zadowolona.
Będzie miała swój własny klomb zrobiony przez nas.
Włóczykij zawsze ma dobre pomysły.
Tatusiu Muminka, co robisz?
Niedługo zobaczysz.
To mi wygląda na młyn wodny.
To nie to, choć coś w tym rodzaju.
Jednak młyn.
Aha, wybacz, że musiałeś czekać.
Tatusiu, a po co ci te talerze?
Zaraz je umyję w mojej nowej zmywarce do naczyń.
O rety!
Dzięki temu urządzeniu zmywanie stanie się przyjemnością.
Czy tu wkłada się brudne naczynia?
Tak, po czym siadasz i czekasz, aż się umyją.
I sam to, tatusiu, zaprojektowałeś?
Oczywiście, jestem pewien, że nie rozpadnie się jak rower.
Rozleciał się dlatego, że był źle wykonany. Tatusiu, pośpiesz się. Chcę zobaczyć, jak to działa.
Uwaga! Widzisz te szczotki? Zeskrobują przyschnięte brudy z talerzy. Dobre, co?
A. A.
O! Oho! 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 Oho!
Tak myślałem.
Muminku, czy nie wiesz, gdzie podziały się prawie wszystkie talerze?
Nie mam pojęcia.
Tatusiu, czy nie widziałeś... Och, śpi.
Coś miłego, naprawdę wyjątkowego.
Kiedy tatuś Muminka nie wiedział, co począć, nagle wpadł na pomysł.
Już wiem, że też wcześniej na to nie wpadłem. A teraz papier, papier!
Kochanie, przyniosłam ci kawę.
Dziękuję.
O.
Mamusiu,
Słucham cię, kochanie.
czy możesz przez chwilę na mnie popatrzeć?
O tak?
Doskonale. A teraz proszę, nie ruszaj się.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Prosiłem, żebyś się nie ruszała.
Muszę ugotować obiad.
Jesteś wolna. Dziękuję.
O!
O, no, od czego by tu zacząć? Wiem!
Domyśliliście się, co tatuś chce zrobić? Tak, namalować portret swojej żony.
Na urodziny mamusi Muminka. Proszę, weźcie tyle sadzonek, ile chcecie.
Dziękujemy, panie Paszczaku. Czy możemy je wziąć już teraz?
Ależ tak, oczywiście.
Panie Paszczaku!
Słucham.
Jak nazywają się te czarne kwiaty?
To róże.
Takie ciemne?
Są piękne, prawda?
Mnie się nie podobają. Nie będą pasowały do klombu mamusi.
A ja uważam, że w ich towarzystwie inne kwiaty wydają się bardziej kolorowe. A gdzie macie zamiar robić ten klomb?
Jeszcze nie zdecydowaliśmy.
Powinien być przed domem od frontu.
No coś ty, właśnie, że z dala od domu, bo inaczej mamusia zobaczyłaby go i nie byłoby niespodzianki.
Mamusiu, mamusiu!
O co chodzi, kochanie?
Nie wiesz przypadkiem, gdzie podziały się moje akwarele? Szukałem w szufladzie biurka, ale ich tam nie ma.
Nie ma ich od dawna.
Co?
Zapomniałeś, co w zeszłym roku zdarzyło się na plaży?
A tak, porwała je fala.
Potem mówiłeś, że kupisz sobie nowe.
Hmm, chyba mam sklerozę.
A to są gerbery.
Wiem, wiem.
Mała Mi, czy znasz te kwiatki?
Nie, nie znam.
To azalie.
Nieważne, podobają mi się.
Tylko uważaj na korzenie. Jeżeli je uszkodzisz, to sadzonki się nie przyjmą.
To już pojutrze. Ach, a ja nadal nie mam prezentu. Chyba będę musiał po prostu powiedzieć jej, że ją kocham. Coś wyjątkowego. Ach, a przynajmniej miłego. Takiego od serca.
Włóczykiju, popatrz, to chyba tatuś.
Coś mu się stało?
Zatrzymajmy się. Tatusiu! Tatusiu! Co ci jest? Masz jakieś zmartwienie?
O, to ty, Muminku? O, jest Włóczykij, panna Migotka i mała Mi. Ho, ho. O, co za mnóstwo kwiatów.
Tylko nie mów mamusi.
Dobrze.
W prezencie urodzinowym dostanie od nas klomp z tymi właśnie kwiatami.
Wymyśliliście dla niej doskonały prezent.
A co ty, tatusiu Muminka, budowałeś w tajemnicy koło naszego domu?
A, nic specjalnego.
Nie chcesz, żebyśmy się dowiedzieli, co?
Tak, tak, Migotko.
Czas ucieka.
Tak. To na razie, tatusiu, musimy już iść.
Rzeczywiście, trzeba się śpieszyć, bo to już pojutrze. Dokąd wieziecie te sadzonki?
Teraz złożymy je w drewutni, a jutro rano zasadzimy na klombie.
Jeśli chcecie, mogę wam pomóc.
Dziękujemy.
Ryjku, już się zmęczyłeś?
Wcale nie.
Musimy obrócić jeszcze ze trzy razy.
Od tej ciężkiej pracy zrobiłem się bardzo głodny.
Ty wiecznie jesteś głodny i na jedzenie trzeba zapracować.
Muminku!
Słucham, tatusiu.
Bo widzisz, widzisz, żaden z tych trzech prezentów, które wymyśliłem dla mamusi, nie udał mi się. Więc pomyślałem sobie, że może mógłbym przyłączyć się do waszego. Co ty na to?
Ja nie mam nic przeciwko temu.
Ja też, tatusiu Muminka.
Wspaniale, bo potrzebna nam będzie twoja pomoc.
Oczywiście mógłbyś zastąpić tego lenia Ryjka.
Tatusiu, nie dość, że pomożesz, to jeszcze będziesz nam służył radą.
Jestem wzruszony. Bardzo wam dziękuję.
Niebo usiane jest gwiazdami. Jutro będzie piękny dzień.
Musi być piękny.
A to dlaczego?
A czy słyszałaś o kimś, kto lubi brzydką pogodę?
Słuszna uwaga.
Ech, czy zdążymy?
O czym mówisz?
Yy, o niczym. Śpijmy, śpijmy.
Dobranoc, kochanie.
U podnóża góry?
Tak jest.
Tatusiu, ale to bardzo daleko od naszego domu.
Wiem, ale są powody, żeby to urządzić właśnie tam.
Dzień dobry! Gdzie inni?
Zaraz przyjdą. Klomb będzie u podnóża góry.
Aż tam?
A teraz wyjaśnię wam, dlaczego na założenie klombu wybrałem właśnie to miejsce, a nie inne. Zapomniałem.
O czym, tatusiu?
Zapomniałem o czymś po prostu nieodzownym. Bez tego mój plan spali na panewce. Niestety nie mam czarnych kwiatów.
Czarnych kwiatów?
W tej sytuacji nie wiem, czy uda mi się zrealizować swój pomysł.
Są!
Co?
Tak, w ogrodzie Paszczaka rośnie mnóstwo czarnych róż.
Mała mi, nie zmyślasz?
Nie, ale mnie się nie podobają, więc ich nie wzięłam.
Nie znasz się. Trzeba będzie pójść do Paszczaka, bo bez czarnych kwiatów nic nie zrobię.
Czy dowiem się, jaki masz plan?
Dobrze, a więc słuchajcie. Klomb zrobimy u podnóża góry, a nie gdzie indziej. Dlatego, że... No, ciekawe, czy się domyślacie.
O,
Wszystkiego najlepszego, mamusiu Muminka!
bardzo wam wszystkim dziękuję.
Mamusiu, to nie koniec. Mamy dla ciebie jeszcze jeden prezent.
Naprawdę?
To wspólny prezent od wszystkich tutaj obecnych.
Och, jesteście bardzo kochani.
Chcesz go zobaczyć?
Oczywiście.
Ale tu go nie ma.
O,
Zaprowadzimy cię do niego.
czy ten prezent jest na dworze? Co to może być?
Ale to dosyć daleko.
O,
Tędy, mamusiu.
Prawie jesteśmy na miejscu.
Nie mogę się doczekać. To wszystko dla mnie?
Tak, mamusiu.
Ależ to piękne! To są niezapominajki?
Tak.
Maki, astry, gerbery. O! A tu kobierzec z rozchodnika.
Muminku, mamusia jest zachwycona.
Mhm.
Nawet są czarne kwiaty.
To czarne róże. Bardzo trudno je wyhodować.
Wiem o tym.
Mamusiu, może wejdziemy na górę.
Tam?
Na sam szczyt.
Macie jeszcze jeden prezent?
O, poprowadzę was.
Ciekawe, co tam może być.
Zaraz zobaczysz. Podejdź do krawędzi.
Och!
No i jak, podoba ci się?
Och, piękny.
To kompozycja według pomysłu tatusia.
Bez czarnych róż nie moglibyśmy zrobić twojej torebki.
Tatusiu, nie wiem, jak mam wam dziękować. Dostałam prezent dokładnie taki, jaki mi obiecywałeś. Naprawdę wyjątkowy i nadzwyczaj miły.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki.
Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Elżbieta Kowalska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Piosenki z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Krzysztof Ibisz, Anna Wróblówna, Janusz Bukowski, Małgorzata Boratyńska, Józef Mika, Jacek Jarosz i inni.
Muminki, Muminki, Muminki.